Siemanko i cześć, witam was w bardzo specyficznym odcinku, bo dzisiaj przyjechałem na hulajnodze. Znam Lublin i wiem, że tutaj ludzie bywają różni i potrafią coś zajumać. Wiem, bo kiedyś w klatce zostawiłem sanki. Na następny dzień rano już ich nie było. To było, jak byłem jeszcze mały. Więc tak, tutaj z tyłu przyklepiemy jeszcze pokrowcem, a żeby, bo nikogo nie interesuje pokrowiec, to żeby sobie tutaj leżał. Mamy zestaw, jak widzicie, ze spławikiem pięciogramowym balsą. Zostawiamy tutaj plecak, żeby być jak najlżejszym. Będziemy łowić spod tego drzewa. Pierwej będziemy tutaj pół godziny i przechodzimy na następne miejsce. Siądę sobie na tym drewienku. To nie jest najlepszy pomysł. Mrówki. Może tak, najpierw to sobie rzucimy jedną taką kromkę. Dobry pomysł, co nie? Dobry pomysł. O tyle sobie rzucę. O, takie kawałki. Tyle kawałków mogę rzucić sobie. Kto by się tego spodziewał? Chleb nietknięty. Rozrobimy sobie chlebek. Zobaczcie, tutaj tak sobie biorę. Chodzi tutaj, o nie! A, pokrzywa tam była. Ałaj. No dobra, sparzony jestem, ale co? No przecież lecznicza jest. O, taki, taką maść zrobimy. Widziałem, że ludzie po prostu taką mać robią i rzucają to do wody i to prawdopodobnie się sprawdza. O, no i tak sobie rozrobiłem. Dobra, mam trochę większą frakcję. Pierwszy ten wrzucę o tu. Na wstęp trzeba trochę zanęcić. Teraz o tam sobie trochę dalej, żeby przypłynęło to trochę. O. I to powinno trochę zwabić. Wziąłem sobie szmatę, schowałem do plecaka. Co za dureń ze mnie. Wstyd i hańba. O, szynobus pojechał. Ja bardzo lubię pociągi, jakby ktoś nie wiedział. Jestem fanatykiem, prócz wędkarstwa, to kolei też. Na przykład tu. I robimy tak jak na przepływance. No i patrz, schowałem się pod wodę.
Było branie nie wiem, ale chlebka nie ma. Więc taka aktualizacja. Tutaj jest ostatnim deską ratunku, tak jak po tamtej stronie zatoki nie, po prostu nic nie bierze. Coś tam od czasu do czasu się spławia. To jest, myślę, że około metra gruntu. I jak rzuciłem chleb, to spod konara wyleciało, myślę, że z parę ryb. No nie widzę tutaj żadnego szału, mówiąc jednym słowem. Póki tego podbieraka nie przetestuję, to ta metka dalej tu będzie. I to po prostu nie ma opcji. Ta metka będzie, dopóki ryby na tą wędkę nie wyholuje jakąś. Po drodze wstąpimy na takie jedno moje stanowisko. Akur na chwilę. Tylko tak na chwilę, jakby ktoś chciał wiedzieć. Jakby ktoś się zastanawiał nad takim łowieniem na rzece, czy warto. Uważam, że to jest dość fajne łowienie to. To jest takie minimalistyczne łowienie raczej. Po prostu wędka tyle, żeby się zabrać na siebie. Tak leciutki ten sprzęt jest, nawet go nie czuć. Naj, naj, najbardziej czuć to hulajnogę niż jakikolwiek sprzęt. Tak koło możemy w sumie nawet podjechać hulajką. Dojechaliśmy właśnie hulajnogą szybciutko na kolejne miejsce. Dwie minuty i jestem na kolejnej miejscówce. To będzie z dwieście metrów, może sto pięćdziesiąt metrów dalej. A tutaj powinienem mieć wygodniejsze miejsce do siedzenia przynajmniej. Dobra, i to jest właściwie jedyne, czego potrzebujemy tak na stałe do wędkowania. Taki podbieraczek bierzemy ze sobą i przystępujemy do nęcenia. Teraz tak, część tutaj, na samą tutaj, o, na samą zatokę. Trochę przed, żeby mi tą smugę zrobiło, tak? Dobra, może jednak to trzeba trochę bardziej zlepić. I trochę dalej. O tutaj na przykład. Kurde, myślałem, że to ryba była. Nie widziałem w ogóle spławika, zwróciłem uwagę. Zauważyłem oznaki większej ryby. Były dość spore spławy w samym tutaj zetknięciu się nurtu z trochę spokojniejszą wodą. Jestem debilem w takim wypadku, jak zlokalizowanej ryby mi się nie uda wyłowić. No bo jak to tak? Nie, no jak to tak można? Dobra, jeszcze raz spróbujemy.
Tam już był pod samym brzegiem. Więc no, miejsce to dla mnie po prostu teraz jak sobie zanęciłem i jak pora się zrobiła trochę późniejsza, owady zaczęły wychodzić, to zaczęły się tutaj pod trzcinkami spławić te ryby, ale one w ogóle nie chcą reagować. Podsuwałem im na początku po dnie ten chlebek. Teraz zmieniłem taktykę i będę teraz robić powierzchniowo. No ale to nic nie daje. O, tutaj jest taki zbiorniczek. To jest takie bagienko. Może kiedyś na nim połowię. Jak będziecie chcieć, to połowię. No bo co mi szkodzi? O, obejrzcie sobie Bystrzycę. Na ten czas obrócę się i będziecie oglądać. Siup. W tym miejscu na zakręcie jest bystra taka bardzo i tutaj jest wypłycenie. I trzeba tutaj zobaczyć. Ty, może to już tutaj by było? No tutaj może bym już złaził. Albo jeszcze kawałek dalej. No, tam jest ta kładka, o której mówię. Już ją widać, tam takie białe ogłoszenie stoi.
Niestety chwilę później musiałem zakończyć tą nierówną walkę z komarami, które niedługo później zrobiły potężną szarżę. Następnego dnia tym samym nastawieniem na klenia przyjechałem w to miejsce, na które nie udało mi się dojść niestety. I wynik był taki sam, czyli nic nie było. Mimo to, że przyjechałem ze spinningiem, z chrabąszczami, to jednak to nawet nie poskutkowało i kleń dalej siedział za konarem i w ogóle nie chciał reagować.
Mamy takiego smużaka. Nic nie mówię, żeby tych ryb nie popłoszyć, bo one tutaj się spławiają co chwila. I ja tego smużaka próbuję jakoś się wciąć w te ryby. Szlak, niech to by trafił. Jak stracę tego. Pierdolony.
czterdzieści złotych w błoto. Nie, przepraszam, dwadzieścia złotych w błoto. Aj, klątwa włączenia kamery. Dobra, jesteśmy w szafce, to jest szafka szkolna. I wszystko się udało tutaj zmieścić. Ten podpierak też wchodzi, zobaczcie jak ładnie. Wszystko idealnie wchodzi. To też jest git. I to też wchodzi.